Jacek, Haniu! Cześć, cześć! Słuchajcie, co się stało?
Co się stało?
No ty im powiedz.
Mam dla was cudowną wiadomość. Moja ulubiona ciocia Irenka zaprosiła nas wszystkich do siebie na święta na wieś.
To genialnie!
Mieszka w Świętokrzyskiem. To są 2 godziny jazdy z Warszawy. Prowadzi tam ekologiczne gospodarstwo. Uwielbiam do niej jeździć.
To nie cudownie! Cudownie!
Spróbuj zapanować nad swoim entuzjazmem.
Zobaczysz, będzie fajnie. Spędzałeś już kiedyś święta na wsi?
Święta na wsi, no. Nie no, Agnieszka, na pewno to jest fantastyczna sprawa, ale wiesz, ja tak osobiście to ja jestem takim chłopakiem z miasta, wiesz, ja lubię światło, ruch, prysznic.
Przestań.
No co?
Nie chcesz, to nie jedź. My jedziemy.
Tak. Chodźmy, zrobimy sobie kawę i pogadamy o tym wyjeździe.
Cześć, stary.
A, cześć, chodź.
Chciałbym zamienić z tobą dwa słowa.
A jasne, jasne. Ty, ale najpierw powiedz, jak się udała randka z Grażynką.
O, bardzo, bardzo. Ale jej narzeczony nie był z tego zadowolony.
Umówiłeś się z dziewczyną, która ma narzeczonego, tak?
Ale tylko ten raz, no ten jeden raz.
No to brawo, brawo, brawo. To powiedz mi, czy oprócz tego, że narzeczony nie był zbyt zadowolony, coś jeszcze się wydarzyło?
Nie był też zadowolony, że wziąłem jego samochód.
Wziąłeś samochód jakiegoś faceta?
No nie wziąłem, to ona go pożyczyła, ja go tylko prowadziłem, no. Ale to się już nie powtórzy.
Jesteś pewien?
Jestem. Skasowałem mu ten samochód.
Co zrobiłeś? No to teraz to będziesz miał kłopocik. No. Halo? Tak, Jacek Przypadek przy telefonie. Marian? Jakim? Ja nie znam żadnego Mariana. Zaraz, zaraz, co mi zrobisz? Halo, Marian. Zaraz, chwileczkę, o co chodzi? Zaraz. Halo?
To brzmiało, jakby ci groził.
Ten jakiś tam Marian powiedział, że przyjedzie tutaj i się ze mną porachuje. Był strasznie zdenerwowany.
Wydaje mi się, że na jakiś czas powinieneś się gdzieś ukryć.
Ale dlaczego? To jakaś pomyłka. Ja nie znam żadnego Mariana, chłop.
To był Grażynki narzeczony. To się cieszę, że sobie pogadaliśmy teraz.
Nie tak szybko, kolego. Dlaczego on mi groził?
Bałem się, że o to zapytasz.
Tak.
Tylko proszę cię, postaraj się mnie zrozumieć.
Franiu, znowu udawałeś, że jesteś mną.
No musiałem! Zrozum!
Co mam zrozumieć?
Bo ja się też spotykam z Aldoną, taką najlepszą koleżanką Grażynki.
A. O,
No i wiesz, gdyby się dogadały, to wiesz, co by było.
No tak, a ten Marian powiedział, że przyjedzie tutaj i połamie mi kości. Czy on jest tak samo kopnięty jak przez telefon?
Nawet bardziej.
No, to mi wystarczy.
No.
To ja stąd spadam.
Ale dokąd?
No nie wiem.
Ale weź, uważaj, Jasiek.
Pojadę z Agnieszką tam, gdzie jest bezpiecznie. Agnieszka, Agnieszka!
To jest miejsce, które najbardziej tu lubię.
Agusiu, to jest cudownie, jest tak,
Tak prawdziwie po wiejsku.
A tobie jak się tu podoba?
Przydałby się jakiś odświeżacz powietrza, ale...
O Jacek, przestań być takim mami synkiem.
Próbuję. Próbuję. A czy mogę już pójść do swojego pokoju?
Jakiego pokoju?
No tam, gdzie będę spać.
No tu będziesz spać w stodole.
No przecież o to chodziło z tym wyjazdem na wieś, żeby było inaczej niż normalnie, no.
Kiedy byłam małą dziewczynką, zawsze spałam w stodole. To była największa frajda.
No, dzieciaki, jak wam się tu podoba?
O.
Bardzo nam się podoba, ciociu.
A nie jesteście głodni?
A nie, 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 dziękujemy bardzo, ale najedliśmy się tą zupą selerową. Ja nigdy w życiu nie jadłam takiej zupy.
Bardzo mi smakowała.
Dziękuję ci. To co, będziecie spać tutaj w stodole? Myślicie, że będzie wam tu wygodnie?
Jacek się trochę martwi.
Martwię się o dziewczyny, bo ja sobie wszędzie dam radę.
Nie boicie się tu spać?
A co tam może się tutaj stać, prawda?
To śpijcie dobrze. Dobranoc.
Dobranoc, ciociu.
Żeby was tylko robaki nie pogryzły.
Jakie robaki?
Oj, przestań!
Jakie robaki?
To cześć, ja też idę już się położyć.
A czekaj, czekaj, a dokąd ty idziesz?
Do domu.
Ale poczekaj, przecież mówiłaś, że jak byłaś małą dziewczynką, to spanie w stodole było wielką frajdą.
No tak było, ale jeszcze większą frajdą było spanie w domu. Dobranoc.
Bardzo mi się to podoba, bardzo.
Ładnie ci w tym sianie.
Zobaczcie. Dla każdego po jednej derce dla konia.
Dziękuję.
Derka dla konia.
No, nie ma nic innego.
Znaczy, mamy taki obowiązek tutaj spać?
Nie marudź, nic ci się nie podoba.
Po prostu kładź się i ciesz się życiem.
Dobry pomysł. No to ja rozumiem.
Co ty robisz?
Cieszę się życiem.
Uciekaj stąd, już!
No, ale.
Tam w kącie jest dużo siana, możesz tam spać.
Ja nie mogę tam pójść spać.
A dlaczego nie?
Mam was zostawić same. Jeżeli was coś przestraszy, to kto was wtedy uspokoi, no? Co to było?
Sowa. A teraz idź tam i postaraj się zasnąć.
Podobno sofy potrafią zadziobać na śmierć.
To ty nie masz się czego obawiać. Sowy lubią jadać myszy, nie tchórzy. Już, już.
Same tego chciałyście, dobra. To znowu ta sowa.
Jacek.
No nie bądź zły.
Jeżeli chcecie mnie przeprosić, to wiecie, gdzie mnie znaleźć. <laughs> Kochaniu, to nie, to było szybko, no. Zwykle nie byłaś taka szybka. Przestań mnie łaskotać. No przestań, nie wygłupiaj się, zostaw moje ucho. Dobrze, jak chcesz, to tak rób. Dobrze.
Jacek, do kogo ty mówisz?
A ty tam jesteś, Haniu? A to znaczy, że to Pola, przepraszam, nie poznałem cię. Pola... Pola!
Jacek, o czym ty mówisz?
O, zaraz, to nie ty, Pola? To w takim razie kto całuje moje ucho? Ja nie wiem, czy ja mam jeszcze to ucho, ona mnie odgryzła, zobacz, ja mam jeszcze w ogóle to ucho.
Nie, nic ci nie odgryzłam!
To było straszne, straszne, straszne!
Ale co się stało?
Nagle z ciemności wyskoczyła taka wielka, dzika świnia, miała taki wielki ryj, wielkie kły, Polu. To było straszne, musimy stąd uciekać, ja tego dłużej nie wytrzymam.
Nigdzie nie będziemy uciekać. Znalazłam tą wielką, dziką świnię, która chciała cię zjeść.
Odejdź, odejdź, odejdź.
Przestań, przecież to jest mały, śliczny prosiaczek.
Jaki cudny!
Jak wy możecie tego czegoś dotykać?
Kureczko słodziutko, jaki ty jesteś...
Co za noc.
Ale było fajnie.
Dlaczego nie przychodzicie na śniadanie? Już prawie południe.
Późno się położyliśmy, Jacek nie mógł zasnąć.
To dlaczego nie liczył baranów?
Nie mógł, bo był zajęty liczeniem świń.
Wyraźnie o czymś zapomnieliście. Śmigus!
Co się stało?
Może lis wpadł do kurnika i dusi kury. Kręci się tu jeden od jakiegoś czasu.
O, <laughs> chyba już go ciocia złapała.
Lisy gryzą ludzi.
Jacek!
No chodź tu, ty złodzieju! No,
Nie, proszę pani, nie, to nie jest żaden złodziej. To jest gospodarz domu, w którym mieszkamy w Warszawie.
Nie wiedziałam. Przepraszam. Myślałam, że to złodziej i chce mi ukraść kury. Zapraszam pana w takim razie na kubek gorącej kawy.
Bardzo dziękuję. Pozwoli pani, że się przedstawię. Roman Złodziej. Zagórny, Roman Zagórny.
Bardzo mi miło. Irena Marzec. To co będzie z tą kawą, panie Romku? Ma pan ochotę?
Naturalnie, pani Ireno.
To ja pomogę.
Panie Romku, a co pan tutaj w ogóle robi?
A to nie powiedziałem ci?
Nie.
A, zapomniałem, no. Jestem tutaj, bo zrobiłem ci przysługę.
O!
Bardzo dużą przysługę.
A jak?
A jakiś twój kolega, Marian, obudził mnie dziś o 6 rano, jak walił w twoje drzwi, no. I powiedział, że musi cię znaleźć.
A pan mu powiedział, gdzie ja jestem?
Zrobiłem więcej, przywiozłem go tutaj.
Co pan zrobił?
No, szukacie teraz po całym gospodarstwie.
Co robi?
Nie, nie musisz mi dziękować. A to idę na tę kawę. Pani Irenka czeka.
O Jezu.
Co się stało?
Jeden facet chce mnie zabić.
Dlaczego?
Słuchaj, ja nie mam teraz czasu na wyjaśnienia. Słuchajcie, idźcie, znajdźcie go gdzieś. Powiedzcie, że Jacek Przypadek nie żyje. Że wyjechał, nie wiem, zapadł się pod ziemię, wyprowadził do innego kraju. W ogóle sobie błagam, tylko żeby tu nie przyszedł.
Ale Jacek,
Słuchajcie, błagam was, idźcie tylko i go znajdźcie. Błagam, błagam, proszę, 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 proszę.
no dobrze, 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 idziemy!
Przysięgam, że zabiję tego drania, jak go znajdę. Gdzie on jest?
Jego tu nie ma.
Jego tu nie ma!
Szukam Jacka Przypadka.
Jego też tu nie ma!
Tu nikogo nie ma.
Czy to jest Jacek Przypadek?
Nie.
A jak się nazywasz?
Ja? Jasio. Jasio. A <coughs> ja tutaj sprawdzam, czy słoma jest sucha. Tak, o. Tak. A. O, sucha jest, strasznie sucha, to potrwa cały dzień, o cholera jasna. No.
Ty tutaj pracujesz?
Czy pracuję? Od świtu do nocy zasuwam. Ha?
Ho, ho, od świtu do nocy, ta!
Tak.
Wszyscy tu pracujemy.
Tak.
A skąd ja mam wierzyć, że to prawda?
Bo jest jego żoną!
To, no nie, niezła żonka, co nie? Ha.
Jasio! Nie przy ludziach.
No właśnie.
I nie przy siostrze. Pola, przedstaw się panu.
Dzień dobry.
A ty co tu robisz?
Ja też tu pracuję.
Ola, nie zaczepiaj pana. Pamiętasz, co było z tym facetem od handlu obnośnego?
No właśnie, słuchajcie, robota na mnie czeka. Polanka, Hanutka, chodźcie za mną.
Stać! Nie pójdziecie nigdzie, dopóki nie sprawdzę, czego tu nie ma.
Ale robota na mnie czeka.
No to się do niej bierz.
O.
No, krowa ryczy, musisz ją wydoić.
A, no oczywiście, że ją wydoję, co no. Ba.
Jasio, a my co mamy robić?
A sprawdźcie, jak tam wygląda w tej pustej zagrodzie.
A się robi! Co? Ale te krowy są strasznie źle wychowane. A!
No spokojnie, zrelaksuj się, to nie potrwa długo.
Kochanie, a co ty robisz?
Prawda? No próbuję wydoić krowę.
A czy ty jesteś pewien, że to nie jest byk?
Jezus Maria!
Co się stało?
A właśnie sobie przypomniałem, że całą tę słomę muszę wrzucić tam na górę, dopóki jeszcze słońce świeci. Ten biedę kupuje, kto słomę marnuje, jak to u nas na wsi mówią. Zaraz, zaraz, gdzie ja położyłem te grabie, no?
Nie udawaj głupka. Pokaż mi lepiej, co tam jest na górze.
Tam?
A my co mamy robić?
Chodźcie tu. Ej, ty! Tam.
A ja nie wiedziałem, czy to tam, czy tamto tam.
Tam. A wy? Tam.
To jest mój kurnik.
O, no, bardzo ładnie.
Mój mąż sam go zbudował. Niestety nie żyje już biedaczek.
Jest pani wdową? O, wdową, to przykre. Ciężko się chyba pani tu mieszka, tak samotnie.
Jakoś sobie z tym radzę, chociaż czasami brakuje mi mężczyzny.
Jeżeli teraz jest to czasami, to jestem, służę sobą.
A bardzo to miło z pana strony. Mówi pan poważnie?
Bardzo poważnie.
W takim razie proszę.
A co to jest?
Nasza kolacja. Siekiera tu leży.
Panie Romku, co pan robi z tą kurą?
No, mam ją zabić.
Ja bym nie potrafiła tego zrobić.
Co to za problem? No, czytałem kiedyś, że wystarczy tylko kurze patrzeć prosto w oczy, aż wpadnie w śpiączkę. A ponieważ kura ma najmniejszy mózg
Panie Romku!
tak.
Panie Romek!
No to ty. Ja nie mogę tego zrobić. No spójrz na nią, jak ona na mnie patrzy. Ona mnie lubi.
To ja zostawię pana. Zobaczę, co robią inni.
Panie Romku!
Idzie, idzie tutaj. Słyszysz? Uciekaj, no już. Masz szansę ujść z tego z życiem. No już, no uciekaj, uciekaj, uciekaj. No, szybko. Uciekaj. Sio, uciekaj.
Co to tak długo trwa? Rozumiem. Może ja to zrobię. Jeżeli pan nie może na to patrzeć, niech pan poczeka na mnie w domu.
Też coś? Co to? Ja boję się widoku krwi? Chce pani ją zabić, to niech pani ją zabije. Proszę bardzo.
No dobrze.
Po moim trupie, po moim trupie. Ja, litości. Niech pani jej nie zabija.
Zobaczcie, co przyprowadziłam. Chodźcie, pokażę wam, jak się doi krowę.
Agusiu!
Chodźcie, pokażę wam, jak się doi krowę.
A dlaczego ty chcesz pokazywać wynajętym do roboty ludziom, jak się doi krowę?
Oj, Agusiu! Agusiu! Żarty się dzieje mają.
No, no.
Tak jakby ja się nie wiedziała, jak wydoić krowę.
Nie, nie żartowałam. Trzymaj.
No właśnie, na co czekasz? Wydój ją. Nie wygłupiaj się, no.
Tak. Ene dueri ke fake borba borba. Dlaczego tak wszyscy na nią patrzycie? Może ona się wstydzi?
Nie gadaj, duj!
Tak jest, proszę pana. Zrelaksuj się. Miej do mnie pełne zaufanie.
Jak zaraz nie zobaczę mleka, to się zdenerwuję.
Przepraszam, przepraszam, wszystko będzie dobrze, krowinko? Będzie dobrze, dobrze. Mam troszeczkę zimne ręce.
Widzę, że znalazł pan Jacka.
To jest on?
Szybko do samochodu.
Jak no ja cię dorwę!
Stary, co ty tu robisz?
Przyjechałem do was, żeby się ukryć przed tym wariatem Marianem. Zaczął się kręcić koło naszego domu.
A teraz kręci się tutaj.
<laughs> Nie wygłupiaj się, stary.
Zaraz cię dorwę, ty draniu!
Skąd... Ten facet ma bardzo podobny głos do...
Mam cię. O, teraz policzymy się za moją dziewczynę i mój samochód.
Ale ja naprawdę no to...
Chwileczkę! Zostaw go! Jeżeli chcesz już kogoś bić, to bij mnie! On jest niewinny. Kto to powiedział?
Wiesz co?
Co?
Ty nikogo nie uderzysz.
Nie?
Tak jakoś mi to przyszło do głowy, no.
Słuchaj! Nie wiem, o co ci chodzi, ale jeżeli stanie się im coś złego, to zobaczysz.
Co?
No!
Wiem, że tu jesteś. Wyłaź. Zaraz ci pokażę, co to znaczy zabierać komuś dziewczynę.
Panie Romku, co pan tu robi? Ciocia.
My nic złego nie robiliśmy, przysięgam.
Nie musisz kłamać z mojego powodu, Romuś.
Gdybym wiedział, że to jest pańska dziewczyna, nigdy bym nie śmiał się do niej zbliżyć.
O czym pan mówi? Na zdrowie.
Dziękuję.
Kogo my tu mamy? Wyłaźcie stąd. Już mi teraz nie uciekniecie. I załatwię was obu.
<laughs> Co wy się go tak boicie? On jest jeden, a nas jest trzech. To znaczy jest was dwóch.
Słuchaj, Marian, ja mam do ciebie taką prośbę. Ja chciałem się pożegnać ostatni raz z kolegą. Mogę? Mogę? Proszę. Dziękuję. Franek, no zawsze nam to wychodziło, wie. No.
I w niego! No to dzisiaj wam nie wyszło. A teraz zajmę się panem. Mięczaki.
O, tylko ostrożnie!
I bardzo dobrze, że cię boli, bo to wszystko przez ciebie. Gdybyś nie umawiał się z nie swoją dziewczyną, nie używał mojego nazwiska.
Ale wtedy nie przyjechalibyśmy tutaj na święta. I nie stałoby się to, co miało się stać.
A o czym ty mówisz?
No sami zobaczcie. Romantyczna stodoła, pachnące siano, dwie dziewczyny i dwóch facetów.
No co? Ma rację.
Mam?
Ja też jestem w takim romantycznym nastroju. A ty, Pola? Ja też jestem.
Stary, słyszałeś to?
Ja myślę, że to tak wiejskie powietrze działa tak na nie, że są takie nakręcone.
No i co? Jesteś gotowy na niespodziankę?
<laughs> Czy jestem? Jestem, jestem.
No to proszę!